Dzień dobry wieczór. Z tej strony ponownie Starkey i cóż, oto i po raz kolejny Brotato. No i tak, dziś dla odmiany ruszamy z kolejnym ziemniako-jajkiem. Konkretnie mówiąc, ostatnio graliśmy naszym okrąglutkim, takim można powiedzieć najbardziej typowym. To dziś dla odmiany wziąłbym kogoś, kto nie może strzelać na dystans. I spróbujemy właśnie być bardziej takim, który wchodzi bezpośrednio we wroga i robi rzeź. W tym celu zastanawiałem się, kogo wziąć. Weźmiemy jajko numer dwa, awanturnika. Wiesz, tak będzie najlepiej. Więc tak, awanturnik, który zaczyna... Czy która? Który zaczyna z jedną pięścią i jednym ten unikiem, karą do zasięgu obrażeń dystansowych i mamy teraz do wyboru albo kolejną pięść, albo dłoń. To mamy bez broni, albo bez, bez broni wsparcie. Obrażenia, widzę, że ma dużo lepszą pięść. Czas odnowienia też ma lepszą pie lepszą pięść. Ale tu mamy zbieranie i odwrót. Wiecie co, weźmy dłoń. Poziom zero, bo niestety nadal nie umiemy. Muzyka nadal świetna. Okej. Tu widzę, że tak, że z dłonią po prostu odpychamy, a pięścią robimy rzeź. Dobra. Podoba mi się takie rozwiązanie. Chociaż na przyszłość raczej bym inwestował w więcej pięści niż w dłonie. Nie żeby dłoń była zła, ale no, rozumiecie. I teraz tak, szczęście czy prędkość taką? Muszę szczęście. Nie mamy za dużo. Weźmiemy drzewo, bo drzewa są fajne, weźmiemy to, weźmiemy to. Teraz ważna rzecz. Połączamy. Po prostu nie ma co. Połączamy od razu dłonie. Nie ma po prostu naprawdę co czekać, a w ten sposób teoretycznie, jeśli coś się zmienia, no to, to dostaniemy to od razu. No i idziemy na fazę kolejną. Ze strzykawką i zieloną drzewiastą czupryną. Niczym pewien inny ktoś, kogo swego czasu oglądałem, tylko że on miał niebieską czuprynę. Też taki busz miał na głowie. Przynajmniej jego awatar, bo osobiście jak on, on ma czuprynę, to... No nie wiem. Nie wiem, czy ktokolwiek takich szarych oglądaczy YouTube'owych wie. Ale dobra, nie ma co o tym gadać. Dynamit przetworzymy, bo nie będzie raczej potrzebny nos. Oczywiście, że nos. Co my tu dalej mamy? Czapka. Jasne. Jeża zostawiamy. Nie stać nas i lecimy na kolejną falę. Z jakże wspaniałą muzyką nadal, kurczę, łustwią. Jest prosta, ale taka pasująca, że no, że po prostu mm, No i swoją drogą też, jak wspominałem, niebawem prawdopodobnie zobaczycie też poprzednią grę. Od tego, nadal nie wiem, czy człowieka, czy ludzi, a ogólnie od, co chyba Blobfish Games, czy Blobfish Studio się nazywali? Coś takiego. Ale ogólnie tak, zobaczycie. Bo, jak mówię, mam i na pewno te płomienie aktywują się dziesięć procent razy szybciej. Przetworzymy, bo naprawdę nie mam pojęcia o pancerz na wszelki wielki. I tak. Bierzemy jeża, tak jak obiecałem. Pięść dwa, okej. Może uda nam się nawet zdobyć pięść trzy w takim wypadku. Powiem tak. Bylibyśmy w stanie. Ale na razie zostawiamy zwykłe pięści. Głównie z takiego powodu, że chcę mieć po prostu łatwiejsze sposoby na, na bicie. Zanim będę inwestował w jedną albo potężną. Wrogów mamy dużo, więc nie uważam, żeby jedna potężna pięść była wystarczająca. A w ten sposób, no, jak widzicie, możemy robić niezłą rzeź, jatkę, jak zwał, tak zwał. I tak, styl gry oczywiście inny. Aczkolwiek nadal podobny, no bo nie oszukujmy się, ciężko, żeby w grze tego typu czuć, że coś jest totalnie inne. To jest tak, obrażenie walki wręcz dwa. Oczywiście, że najlepsze, co możemy wziąć. Szansa na unik, albo prędkość ataku. Prędkość ataku. A, motyl. Dobra, weźmiemy motyla, przylosujemy. Musimy to zdobyć. Kolejna pięść. Bierzemy. I tak. Wezmę pięść trójkę. Czemu nie? I zaryzykuję w ten sposób. Przy czym, żeby nie było domyślnie, chcę mieć więcej pięści. No i tą dłoń. Może nawet kilka dłoni. Na wszelki wielki. Ale ciekawe, czy mogę przestawiać sobie jako tako to, gdzie, co i jak. No, później będę musiał sprawdzić. A na razie naprawdę cieszymy się tę muzykę, <laughs> że tak to dziwnie powiem. I zobaczmy, jak bardzo nasze pięści i dłonie będą w stanie sobie radzić. Świetnie. Oczywiście trochę nas gryzą, nawet trochę bardzo. Za tym idzie wypadałoby zainwestować w albo wampiryzm, albo regenerację. Przy czym osobiście chyba bardziej bym strzelał w wampiryzm, jeśli by się udało. Oczywiście, że biorę, po szczęście. I tak, walka wręcz, obrażenia, rzecz jasna. Bez broni żywioły. Liczę się jako bez broni.
<sighs> Kolejna pięść. Kurczę, zaczyna się robić gęsto. Mocno. Oczywiście, że wezmę to, oczywiście, że wezmę to. Na tamtym nas nie stać. Ale damy radę. I nie sprawdziłem, czy da się przestawiać. <laughs> Ale okej. Nadal jest dobrze. Nadal sobie radzimy. Moimi pięściami. A teraz gincie, dziady. Gincie po prostu. Wybaczcie cięcie. Domownicy wkroczyli. Jak widać, ja wróciłem do swoich zajęć, domownicy wrócili do swojego przeszkadzania, więc może jest naprawdę znak, że w tym wspaniałym jakże roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, mimo tego, jak dużo złego już się wydarzyło u mnie personalnie, jest to znak, że pomału wszystko wróci do normy. A póki co tak, nie przejmując się tym jakoś wielce. O, achievement drwal. Właśnie bierzmy co trzeba. Z tym trzeba. Od żywiołów tak, mam ten kaset. Uhuhuhu. Dłoń trzy. Dobrze. To jest pięć dwa czy mistrzostwo? Mistrzostwo bym wziął. O, pięć też możemy. Dobra, wymień. Nie, nie chcę na wymianę. Ale okej, zaczyna się to układać coraz lepiej. Chyba nam się uda. Przynajmniej dowrócić do takich wyników jak ostatnio. Szczerze trochę powątpiewałem, czy takie buildy są możliwe, a ty proszę. Na gołe pięści niczym porządny mnich w dedekach radzimy sobie. Jeśli kogoś zastanawia, czemu porządny mnich w dedekach, to tak mi się powiedziało po prostu przez to, że może nie tyle co dużo gram. Prawda jest taka, że nie miałem okazji za bardzo grać. A może ludzi zaskoczyć. Ale dużo słyszałem dobrego Baldur's Gate trzy. A Baldur's Gate trzy co, co jak co jest na bazie teoretycznie D and D piątej edycji. Tam ponoć właśnie można fajnie grać mnichem bez broni. Kurczę, będę musiał chyba sprawdzić co wreszcie samemu, jakbym miał wolną chwilę. Większą niż takie czterdzieści minut mniej więcej na odcinek. Może nawet nagram jakimś cudem. Dobra, nos. Tak czy inaczej, nie rozpraszajmy się. O, ho, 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 ho. Tak, a tak. Nie, ty, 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 nie. Uuu, tak, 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 zdecydowanie tak. Nawet nie będę czekał. No nie, na razie nie łączymy. Na razie idziemy tak jak jest.
Dobra. Muzyka nadal świetna. Kurczę, ja chyba ją zawsze wychwalał, naprawdę. Ale patrzcie, jak to działa, no. Po prostu mm, piękne. Cudo. Totalnie in, in, inaczej się gra teraz. Powinien chyba poinwestować trochę w hapeki przy okazji. Jakieś te wampiryzmy, regeneracje i tak dalej, bo jak tego nie zrobię, to zaraz spadniemy. Ale tak, czuć, że inaczej trochę gra teraz takim buildem niż tym poprzednim. Ale nie mówię tego źle. To jest naprawdę atut. Niby nadal chodzimy wsadem i tyle. Pomiędzy falami wybieramy, co ma się o ile procent wzmocnić. I w sumie nic więcej, ale takie jest inne odczucie takiego biegania i bicia łapami niż zrobienia gun. Że masakra. A może być jeszcze inne odczucie, jakby się grało jeszcze czymś innym. Ja tam nie wiem, żeby nie było, ale tak. Wysysanie życia i chyba zepsułem, bo słyszałem przed chwilą tego, jak to się nazywa, swojego, no, brakuje mi słów, Facebooka. Nie wiem czemu, więc e, wybaczcie, ale muszę zobaczyć, czy przypadkiem Facebooka nie zostawiłem odpalonego nadal na komputerze. Okej, co ciekawe, nie było Facebooka i ani nic. I teraz tak, pięść. Muszę to zrobić. Nie, dobra, czyli kolejność jest losowa. Czyli to jeszcze połączę. Zobaczymy tak na maksa. Lecimy. Jedna czwórka, jedna trójka, jedna dwójka. Chociaż jeśli chodzi o dłoń, to powiem szczerze, ona jest najmniej tu chyba istotna w tym wszystkim. Ale nadal bym chciał. U. Okej, ocalały trzy za pięć tysięcy wrogów. Nieźle. Kurczę, nie, nie, nie wiem, co wam mam mówić o tym wszystkim, poza tym, że po prostu wow. Wow, że tak sobie radzę, wow, że udało mi się znaleźć czas na nagranie i wow, że już streak dwóch dni mam za sobą. I wow, że przegrałem. Ale odblokowałem jakiegoś odkrywcę. O. Okej. Jakiś głośny. Dobra. No to jeszcze raz. Tym razem na dwie pięści.
Będzie teoretycznie łatwiej, bo zaraz sobie zrobimy już z tego pięść niebieską, czyli na dwójkę. Może. Nie wiem, czy będę żałował braku dłoni, czy nie. Się zobaczy. Ale jak mówię, jeden odcinek, jedna postać. Więc tak. Obrażenia w walce wręcz, albo nos. Naprawdę ciężka decyzja. Nos. A... Eteryczna? Okej. Trochę dziwne, ale tak, bierzemy kozią czaszkę. Nie przelosowuję, bo to za wcześnie jeszcze. Mamy piękne rogi teraz, bijemy jedenaście. Zamiast chyba osiem było wcześniej? Ale dobra, to i tak bez znaczenia. O, drzewo rozwalamy od razu. I właśnie, może poczekajmy. Okej. Nie możemy stać w miejscu, musimy też trochę manewrować, bo widzę, że moje dwie pięści na razie są za wolne jak dla tego. Dlatego jak dużo wrogów się pojawia. Tak, a max punkty życia. Tak, są niebieskiej jakości, więc bierzemy. I dobra, co się przyda? To się przyda. Trzy pięści. Nie ulepszamy na razie, bo uważam, że więcej broni jednak jest też cenne niż pojedyncza broń, ale wysokiej jakości. Więc tak. Najpierw spróbujmy zgarnąć jeszcze jakieś inne. Chciałbym na przykład tego kasteta znowu, ognistego. A potem pomyślimy, co dalej. Ale dobra, jest fajnie. Nadal uważam, że jest fajnie. I okej. Dwa poziomy. Dobrze. pięć procent obrażeń ogólnie. I nos. Pięć, dwójka. Hmm. Będzie czaszka. Kurczę, jest wszystko tutaj takie fajne. Dobra. To może... To ja nie wiem. Dobra, co mi szkodzi. Dwie pięści dwójki. No nie była to taka najgorsza decyzja, jak tak teraz myślę. Czym nadal ograniczyłbym się na razie do dwójek. Trójek bym jeszcze nie majstrował, dopóki nie mam czegoś w zapasie. Bo jednak tak, no. Jak już się powtarzam, przed chwilą zginąłem. Wydaje mi się, że przez moją głupotę i przez to, że właśnie zrobiłem to maksymalne ulepszenie i miałem trzy bronie, z czego jedna to była ręka. Zamiast mieć kilka broni więcej. No ale dobra, obrażenia, szansa na trafienie, prędkość ataku, max powiat. Wiem, że popełniłem błąd. Nie rozumiem trochę tego, ale dobra.
Lemoniadę zostawię, bo też czemu nie. I okej. Świetnie. Pięści dają radę. Ciekawe tylko, jakim cudem te nasze ziemniaki mają tyle rąk. Ja rozumiem, że to ziemniaki, teoretycznie. Gdyby ziemniaki były istotami żywymi w innym znaczeniu niż to jako warzywo, w sumie nie wiem, ile one rąk by mogły mieć, gdyby miały mieć ręce i w ogóle. Ale nadal, no, to, że mogą mieć aż sześć, to jest takie ciekawe. Znaczy dobra, z drugiej strony nie będę ukrywał, sześć to jest chyba też najczęstszy jakby koncept. Jeśli chodzi o takie, nie wiem jak to teraz nazwać, ale te wszystkie gry tego typu. Myślcie w ten sposób. W wampirach sześć, tutaj sześć, wszędzie sześć. Okej, trzy pięści dwójki. Moim zdaniem to już jest sensowne. Tylko nadal nie mamy niczego poza pięściami dwójkami. <laughs> Smutne. Mogłem jednak wziąć tą dłoń. Zawsze byłoby coś dla odmiany. Ale też liczyłem na ten kastet, albo cokolwiek innego tam jeszcze może się pojawić z tej kategorii. Bo jak mówię, ja się tam za bardzo nie znam na tym, co istnieje, a co nie istnieje. Ale tak. Kosmity ze wszystkich stron próbują na mnie szarżować. Ja tłukę ich i drzewa moimi pięściami. I jakoś sobie radzę. Jest dobrze. Naprawdę. Kurczę, naprawdę, no, wiem, że się powtarzam, ale Brotato jest taką grą, że tutaj nie ma co komentować, jeśli chodzi o samą grę. I mógłbym niby opowiadać o czymś innym, tylko problem w tym, że nie mam za bardzo o czym opowiadać. Hmm, dobra, weźmy tą pijawkę. Losujmy, bo czemu nie? I mamy dłoń. Wreszcie. Powróciła nasza wspaniała dłoń. Która nic nie będzie robić teoretycznie, tylko odpychać wrogów. Ale dobra. Nawet jeśli będzie tylko odpychacz, to czemu nie? Bierzmy dłoń. Zawsze się może przydać. Kto wie, jeszcze nas się okaże, że ocali przed jakimś samozniszczeniem czy czymś innym takim. Dzięki swojemu wspaniałemu odpychaniu. Dobra. W ogóle nie wiem, czy mi się tylko wydaje, czy to tak jakby o, takie ślimako podobne, te, o właśnie te, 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 czy one nie wybuchają, jak do mnie dotkną? Bo tutaj te takie z językiem, co się jakby ślinią, to wiem, że strzelają. Ale te, no nie mówię ślimakiem, może to są właśnie takie jakieś z mózgiem wystającym, no nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że one szarżują i może wybuchają, czy coś tego typu. Jak właśnie już podejdą. Takie podstawowe jakby z takie big brainy, powiedzmy, co wiem, że one po prostu idą w moją stronę. O, cztery obrażenia oczywiście. Stanie życia, rzecz jasna.
No cóż, no. Zgodnie z obietnicą nie ulepszamy na razie na trójki jeszcze. O, wezmę, teraz mogę już rozwalać bardzo szybko drzewa. Chcę co jeszcze... No. O, może no jeszcze pomyśleć. Dobra. Może zaraz będziemy ulepszać pięści. Jeśli coś jeszcze się trafi. Ale na razie nadal pięści dwójki są wystarczające. Moim zdaniem. W ogóle broń tutaj nie wiem, czy jest aż tak opłacalna, żeby ulepszać szybko. Czy nie lepiej właśnie zainwestować najpierw w ilość, a potem dopiero w... no, stopień. U, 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 u. Dużo się pojawiło tych takich strzelców. Jest nie za dobrze. I przegrana na fali ósmej. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Nie wiem, czy mi się wydaje, czy tym razem dał nam inny soundtrack. Możliwe, że jest inny soundtrack. Po prostu jakby losowany na bazie tego. Po prostu przy zaczynaniu. Zresztą nie wiem. Dobra. Teraz... Teraz w sumie co? Jaką strategię bym teraz mógł obrać? Teraz może spróbujmy jak najszybciej te pięści na maksa. I może jeszcze to? Nie wiem, jak to będzie działało, ale dobra. Ale tak, spróbujmy ogólnie szybko zrobić pięść cztery. Może jak na wczesnych etapach ją dostaniemy, to będzie szybko, dobrze i tak dalej. I w ogóle też prędkość ataku można by było spróbować podinwestować. Teoretycznie, jeśli byśmy mieli bardzo szybkie ataki, to kto wie, może nawet byśmy byli w stanie na jednej potężnej pięści przetrwać jakiś czas. A żeby nie było teraz jest mój cel. I kurczę, ten odcinek ma dopiero dwadzieścia minut. Już tyle razy zamiłem. Dobra. Jedna pięść. Zgodnie z moją obietnicą robimy pięść czwórkę jak najszybciej. Jest jedna potężna pięść. Bonk trzydzieści dwa, bonk trzydzieści dwa, bonk trzydzieści dwa, bonk. No. I jak widać, też te miny się zaczynają pojawiać, bo kupiłem przedmiocik, więc robi się ciekawiej. Głównie dlatego, że no, jak już mówiłem, nie polegam teraz tylko na swojej pięści, bo są te miny. Rzadko się pojawiają oczywiście, no bo jedna co tam dwanaście sekund na pierwszych falach to nie będzie za bardzo pomagać. Ale kto wie, może w dalszych to będzie to, co nas uratuje. Dystansowe nie, max porządku można, szansa na krytyka tak, ale no ja chcę jednak to. Płonący kaset dwa. To ja rozumiem. Teraz już jest dobrze.
Nie dość, że mam swoją pięść, to jeszcze mam kasteta. To podejście może być lepsze niż poprzednie. A może być tak samo słabe. Jak na razie w ogóle build pod pięści mi powiedzmy, że nie idzie. To jest trochę smutne, ale ja się tak łatwo nie poddam. W sensie nie poddam się do końca tego odcinka. Po tym tak, jak, jak będę szykował trzeci, to znowu wybiorę innego jajko ziemniaka, którym będę grał w tamtym momencie, więc no, to już może nie być bit pod pięści. Mały gekon, szansa na natychmiastowe zebranie materiału po jego upuszczeniu, zasięg, e, wezmę, czemu by nie, obrażenia od żywiołów, regeneracja, szansa na krytyka. No, obrażenia od żywiołów to teraz, teraz będą bardzo potrzebne, szanse na unik, jasne. Pięść. Tak, tak i tak. Jeszcze tylko jedna na dwójkę, dwie na trójkę. Dobra, jeszcze trzy pięści, będziemy mieć pięść cztery. Jest nie najgorzej. Chyba, a może jest źle. Ciężko mi to ocenić. Tak czy inaczej jednak najważniejsze jest to, że właśnie radzimy sobie na razie. Chociaż tak, to dopiero fala osiem lub dziewięć będzie pokazywać prawdę o tym, czy jest dobrze, czy jest źle. O, kolejny jakiś achievement za pięć tysięcy materiałów podniesionych. Okej. Nie, żeby to miało jakieś wielkie znaczenie, bo to i tak się sam podnosi przez przypadek. Ale dzięki gro za achievementa. Przetwarzamy, bo tego aż tak nie potrzebuję. Um, obrażenia od żywiołów. Oczywiście, że jesz. Tego może jeszcze nie będę brał bezpośrednio, ale zablokuję. Pięść. Wieżyczka. Dobra. Teraz nie dosyć, że miny, to jeszcze ta wieżyczka, która czasem coś zrobi. Zaczyna się to układać. Tego trzeba będzie też trochę inżynierii ewentualnie podbić na wszelki wielki. Bo jednak, no, fajnie by było, żeby była, no, mocna, jak najbardziej. Chociaż okej, nawet z tym dziesięć obrażeń, czyli ona tam zdaje, to jest nadal wielka pomoc. No bo jednak przynajmniej ja się tym nie muszę zajmować. Tak. Tak, na razie jestem w stanie powiedzieć na tej fali szóstej, że idzie nam o wiele lepiej niż na podejściu drugim. Czy lepiej niż na podejściu pierwszym? Tutaj nie jestem taki pewien. Wydaje mi się, że nadal podejście pierwsze mogło być potężniejsze. Jednak fala pokaże. A... Wezmę. Oj, nie wiem co uderzyłem nogą, ale tak to też wezmę. Kolejna wieżyczka, zdecydowanie wezmę.
I tu ciężka decyzja, ale wezmę trzy inżynierii. Zobaczymy, jak to wpłynie na wszystko. Pięść. Taśma. Tego nadal nie ruszę. Pięść. Mamy to. Pięść cztery. Ultimatywna, potężna, najlepsza pięść, jaka istnieje. Zablokujemy to. Nadal. Roślinkę, grzyba wiem, że mógłbym brać, ale jeszcze myślę. Pięść cztery. Okej. O trzy więcej biją, dzięki temu, że wziąłem tamto. Kastet dwa. Dwie wieżyczki i co jakiś czas jakieś miny. To jest wystarczające, żeby przetrwać tę falę? Powiedziałbym, że tak, ale niestety widzę, że grupa tych szarżujących we mnie wbiegła i już straciłem prawie cały H P. Uhuhuhuhuhuhu, źle, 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 źle jest, źle się dzieje, źle jest. To wszystko przez tych, tych, tych właśnie z mózgami szarżujących. Ale odblokowałem wiele zadaniowego. Wow. Sześć broni, aż dwanaście. Fajne. No ale dobra. Skoro znowu zginąłem, to ten odcinek już będzie krótszy. To tak trochę, mówiąc szczerze, co nie widzę sensu zaczynać po raz kolejny tym samym ziemniakiem, jak po prostu widać, że nie umiem. Cóż, no. Ja na tym zakończę. I tak, następny epizod. Jeszcze nie wiem, co będziemy robić. Może zobaczymy tego odkrywcę, który, z tego co rozumiem, ma dużo większą szansę na drzewo. To może być ciekawa strategia. Może weźmiemy buntownika, który musi mieć tylko i wyłącznie broń ten. Ten, broń do walki wręcz. Znaczy tylko dystansową. Może weźmiemy wielozadaniowego, głośnego, wszechstronnego, może mutanta, farciarza. Nie mam pojęcia naprawdę, więc... No dzięki wam za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jesteście zadowoleni z tego, że udało mi się już drugi dzień z rzędu coś wrzucić. No i to by było na tyle, więc trzymajcie się i hej, hej!